Ewa Danuta Bialek, Instytut Psychosyntezy. Prezentuje dzisiaj kolejny fragment książki Stając się gwiazdą. Książka dla nauczyciela dziecięcego teatru wewnętrznego dla dzieci osiem dwanaście lat. Jest to książka, która towarzyszy książce do zabawy dla dzieci osiem dwanaście lat. A więc fragment trzeci tym razem. Części składowe programu zajęć. Przedstawiony podręcznik przewodnika, czyli nauczyciela czy rodzica, ma uczynić Twoje nauczanie łatwym, zabawnym i efektywnym. Program składa się z trzydziestu sześciu części tematów zajęć, każda bazująca na poprzedniej. Jest bardzo ważne, aby realizować podany porządek tematów z wyjątkiem piwnicy teatru i poddasza, które mogą zostać włączone do programu w dowolnym momencie. Każda część zawiera przygotowanie i program. Przygotowanie pomaga przygotować się do każdych zajęć i zawiera cel zajęć, pomoce oraz materiały, których będziesz potrzebować, przygotowanie sceny lub wskazówek, jak przygotować się do zajęć i cztery kulisy, czyli rozwinięcie sposobów na lepsze zrozumienie i doskonalenie się. Program zawiera opis zajęć krok po kroku. Informacje wyróżnione kursywą przekazujesz uczniom. Tekst pisany zwykłym drukiem stanowi instrukcje dotyczące następnego kroku. W miarę jak zaznajamiasz się z materiałem, możesz przestać korzystać z materiałów i używać własnych słów. A więc teatr wewnętrzny, Stając się gwiazdą, książka dla nauczyciela dziecięcego teatru dla dzieci osiem dwanaście lat. Prezentowała Ewa Danuta Bialek, Instytut Psychosyntezy, autorka, ale także wydawca książek z dziedziny psychosyntezy.